Kilka dni temu na kanale widzieliście dość potężną stację zasilania, dzisiaj troszeczkę mniejszy model, ale przez to, że mniejszy, może bardziej mobilny i bardziej poręczny. Urządzenie tej samej marki EcoFlow, oznaczone symbolem River 600. Mamy dwa modele River 600 i River 600 Max. Jak widzicie, u mnie na warsztacie jest wersja River 600 Max. Razem z tym urządzeniem otrzymujemy przewód zasilający, który będzie pozwalał na naładowanie tego urządzenia z sieci 230 V. Otrzymujemy przewód, który umożliwi naładowanie tego urządzenia z gniazda zapalniczki oraz otrzymujemy przewód, który będzie umożliwiał ładowanie tego urządzenia z paneli fotowoltaicznych. Ostatnim elementem jest przewód 12V, który pozwoli po właśnie tych 12 V podłączyć popularne urządzenia elektroniki użytkowej. Jest taka najczęściej spotykana wtyczka. Takie same wtyczki będziemy mieli również w samym urządzeniu. Tak jak powiedziałem, urządzenie trochę bardziej kompaktowe, ale nie to, że gorzej wyposażone. Z jednym nowym elementem będzie latarka, która ma dwie moce świecenia. Możemy również tą latarką nadawać sygnał SOS. Mamy cały panel zasilania prądem stałym na przednim panelu, trzy złącza USB, jedno złącze USB typ C 100W oraz gniazdo zapalniczki oraz dwa gniazda, które będą pozwalały na podłączenie innych odbiorów 12V. Pod spodem znajduje się również linijka LEDowa, którą możemy sobie odpowiednio dokonfigurować do swoich potrzeb. Możemy ją włączyć, wyłączyć, no i zmienić tryb jej pracy. Na panelu bocznym znajdują się dwa gniazda, które będą pozwalały na podłączenie urządzeń, które są zasilane z sieci 230 V, urządzenia o mocy 500 W. Ja sprawdziłem, że do 600 bez problemu ta stacja sobie daje radę. Mamy również wentylator, który będzie służył do chłodzenia tego urządzenia w momencie, kiedy będziemy pobierali większą ilość energii. Na środku znajduje się czytelny wyświetlacz, który będzie nas informował o takich parametrach jak czas, który jest potrzebny do naładowania urządzenia, ewentualnie kiedy pracuje ono w trybie banku energii i czas, jaki przy danym obciążeniu potrzebny jest do rozładowania tego urządzenia. Na środku mamy stan naładowania baterii oraz dwa wskaźniki. Wskaźnik mocy, która zasila to urządzenie i wskaźnik mocy, która jest pobierana z tego urządzenia. To wszystko interaktywnie w trakcie tego, jak będziemy pracowali, będzie nam się zmieniało i będziemy mieli również wyświetlane inne dodatkowe oznaczenia. Na drugim boku znajduje się klapka, pod nią znajdziemy gniazdo zasilania 230, zabezpieczenie przeciwprzeciążeniowe oraz gniazdo, które pozwoli na podłączenie panelów fotowoltaicznych, maksymalne napięcie 25 V i maksymalny prąd 12 A. W zestawie z tym urządzeniem przyjechały do mnie panele fotowoltaiczne udostępnione przez dystrybutora tego urządzenia. Bardzo fajne urządzenie, bardzo fajny panel, który mieści się w takiej poręcznej, można by powiedzieć, walizeczce, w takiej aktóweczce.
Panele się rozkłada. Oczywiście takie panele w zależności od swoich potrzeb możemy łączyć szeregowo, jeżeli potrzebujemy więcej tej mocy, oraz również możemy stosować każdy inny dowolny panel fotowoltaiczny zgodny z tymi parametrami, które są opisane na wejściu. Przykładowe zastosowania, no to nie wiem, gdzieś domek w górach, domek na działce, na łodzi, gdzieś na offroadzie, gdzieś na jakimś takim wyjeździe, gdzie jesteśmy bardziej mobilni, bo raczej do plecaka to zbyt ciężkie urządzenie, ale wszędzie, gdzie nie mamy dostępnej sieci 230 V, a potrzebujemy takiego zasilania, to urządzenie na pewno nam się przyda i dzięki temu, że możemy ładować z paneli słonecznych, będzie ono zupełnie niezależne i będzie ono w każdej chwili mogło być doładowywane bez konieczności szukania jakiegoś alternatywnego źródła zasilania prądu przemiennego. Tak jak żeście widzieli, możemy również to urządzenie zasilać z gniazda zapalniczki samochodowej, czyli gdzieś tam na biwaku w momencie, kiedy się przemieszczamy samochodem pomiędzy różnymi punktami. Ładujemy to urządzenie, a gdzieś już zostając na noc, siedząc gdzieś na biwaku, możemy z niego korzystać i pobierać energię bądź to do naładowania naszych urządzeń zgodnych z USB, bądź to do podłączenia innych urządzeń, które pracują z napięciem 230 V. Urządzenie stawiamy na takich solidnych gumowych nóżkach, tak więc jest pewność, że po pierwsze nie zniszczymy powierzchni, na której będziemy to urządzenie stawiali, i druga sprawa, nie będziemy przenosili żadnych drgań, na przykład w momencie, kiedy będziemy je maksymalnie obciążali z wentylatorów chłodzących przetwornicę. Zrobiłem pomiar głośności, jak widzicie, takie są wskazania przy maksymalnym obciążeniu tego urządzenia i przy maksymalnej prędkości wentylatorów chłodzących. W momencie, kiedy mamy mniejsze zapotrzebowanie na prąd, to urządzenie jest bezgłośnie, ponieważ wentylatory się nie uruchamiają. Podczas pracy możemy kontrolować moc odbioru, jaki podłączyliśmy do tego urządzenia. Ja również pozwoliłem sobie przebadać jakość prądu, jakie to urządzenie generuje, prądu przemiennego. Według mnie ten przebieg sinusoidalny jest jak najbardziej prawidłowy i no można by powiedzieć, że on u mnie wygląda lepiej niż ten przebieg, który otrzymuję z sieci. W momencie, kiedy urządzenie obciążam, tak jak powiedziałem, tą mocą do 500-600 W ono ma stałe napięcie wyjściowe. W momencie, kiedy próbuję to urządzenie przeciążyć, podłączyłem do niego suszarkę o mocy 2000 W. Najpierw urządzenie próbuje to sobie zbilansować, obniżając napięcie, tak żeby ta moc wyjściowa pozostawała na tym samym poziomie. W momencie, kiedy już o dużo przekroczę tą moc dopuszczalną, urządzenie się wyłączy, nie uszkodzi się, dostaniemy informację na wyświetlaczu, że jest ono przeciążone. Wystarczy odbiornik odpiąć, wtedy przetwornica w środku umieszczona automatycznie wystartuje i będzie to urządzenie ponownie generowało energię. Jeśli chodzi o ładowanie, to maksymalnym prądem, jaki będziemy ładowali z sieci, to jest około 500 W.
I takie urządzenie od 0 do 80% naładuje nam się w 2 godziny. Taka szybkość ładowania też może być przydatna w momencie, kiedy, nie wiem, gdzieś pływamy łodzią, zawijamy do portu, idziemy na obiad i przez te 2 godziny, jak będziemy spożywali obiad, możemy sobie na maksa takie urządzenie naładować, a potem dalej korzystać z energii zgromadzonej już gdzieś w środowisku, gdzie zasilania nie mamy. Osoby spostrzegawcze zauważyły, że jest również przycisk na froncie oznaczony jako IoT. Pozwala on na uruchomienie modułu Wi-Fi wbudowanego w to urządzenie. Pobieramy ze sklepu androidowego lub jabłkowego odpowiednią aplikację i dzięki tej aplikacji możemy tym urządzeniem wygodnie sterować ze smartfonu. Możemy włączyć lub wyłączyć latarkę, możemy włączyć lub wyłączyć sekcję prądu przemiennego. To wszystko jest również sygnalizowane na wyświetlaczu. Możemy włączyć lub wyłączyć sekcję prądu stałego. Mamy również całą zakładkę, gdzie możemy sobie sprecyzować częstotliwość, z jaką ma pracować to urządzenie. Możemy włączyć X-Boost, czyli to, o czym mówiłem, obniżenie napięcia przy większym zapotrzebowaniu na moc. Możemy sobie sprawdzić state of charge tego urządzenia. Kolejną zakładką jest zakładka odpowiadająca za tą tasiemkę LED, która jest zainstalowana. Jak widzicie, mamy kilka trybów pracy. Możemy sobie dobrać odpowiedni do naszych potrzeb, możemy ustawić jego kolor, możemy ustawić jasność. O i oczywiście również, jeżeli nie chcemy, żeby to dodatkowo obciążało baterię zainstalowaną w urządzeniu, możemy po prostu też ten element zupełnie wyłączyć. Kolejna zakładka systemowa, w niej będziemy mogli sobie zdecydować, jak długo ma być urządzenie w stand-by. Jeżeli nie jest obciążone, możemy sobie od 30 do nigdy ustawić. Możemy sobie wybrać czas podświetlenia wyświetlacza, kiedy on się wygasi. Potem jednokrotne przyciśnięcie przycisku na panelu przednim będzie wybudzało to urządzenie. Ustawić sobie jednostki, w jakich będzie podawana temperatura. Możemy sobie włączyć Quiet Charging, czyli jeżeli będziemy to gdzieś w nocy ładowali, nie chcemy, żeby nam wentylator przeszkadzał, to włączamy tę opcję. Wtedy urządzenie działa ciszej, ale będzie ładowało się przez to nieco dłużej. Również możemy wybrać tryb ładowania urządzenia prądem stałym, albo adapter samochodowy, albo panele fotowoltaiczne, ewentualnie tryb auto. Ostatnia opcja to włączenie lub wyłączenie pikania wewnętrznego buzzera. Oczywiście zweryfikowałem złącza USB, które są zainstalowane na tym urządzeniu. Jedno złącze USB typ C 100W. Faktycznie do 100 W bez problemu możemy je obciążyć. Mamy dwa złącza typ A normalne 12W i oraz jedno złącze Fast Charge, które możemy obciążyć mocą 28 W. Oczywiście te wszystkie złącza pracują niezależnie, tak więc z każdego w tym samym czasie możemy ciągnąć maksymalną dopuszczalną moc, jaką to złącze udostępnia nam do pobrania. Reasumując, urządzenie bardzo interesujące. Odsyłam tradycyjnie na stronę dystrybutora, tam wszystkie dodatkowe informacje, moce, parametry, czas pracy znajdziecie. Zachęcam Was również do komentowania, do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony TestHubPL.